Wiecie co, to właśnie mi się zawsze najbardziej podoba w tych wszystkich sprzętach typu rowery elektryczne, hulajnogi elektryczne. I jechałem sobie tak zrobić kółko wokół domu, zobaczyłem, że jest jakaś górka, na której nigdy nie byłem. Zastanawiałem się, gdzie to w ogóle jest, gdzie prowadzi. No to sobie skręcę i pojadę i zobaczę, no dlaczego by nie. Właśnie gdzieś to największy fan jest w tym wszystkim, że chce się eksplorować, że chce się odkrywać, poznawać nowe trasy. Jak testowałem pierwszy rower elektryczny rok temu, naprawdę bardzo wiele fajnych takich tras offroadowych, trochę szutrowych, takich krajoznawczych poznałem właśnie jeżdżąc z nim, żeby zobaczyć, gdzie ta droga prowadzi, gdzie tym dojadę polem, gdzie ten kanion prowadzi, bo zawsze gdzieś jest z tyłu głowy takie przekonanie, że jak zabraknie siły albo będzie taki dosyć hardkorowa trasa, to zawsze można bez problemu wrócić. No oczywiście, wiadomo, na rowerze można sobie pedałować, na hulajnodze już nie do końca. Natomiast testuję teraz ten Angwatt F1, 1000 watów silnik. No i teraz powiem troszeczkę o przełożeniach. Na jedynce rozpędzamy się tak spokojnie, więc bez tutaj takiego ryzyka, że może Wam hulajnoga ucieknąć nagle. I na jedynce można się rozpędzić tak do około 11 km na godzinę. Na dwójce do 15 km na godzinę, więc można powiedzieć, że to są takie dwa biegi do częstego zatrzymywania się i ruszania w mieście. Tak całkiem spoko się jedzie, bardzo jest wtedy hulajnoga taka responsywna, ale bez przesady też, żeby nam krzywdy nie zrobić. Na trójce już podbija się prędkość do 25 i ja już generalnie startuję z trójki, więc jest taki zryw nagły przy ruszaniu. Na czwórce już nie 25, a 35 na godzinę. I tutaj przy czwórce to trzeba delikatnie operować manetką przy ruszaniu, bo można zmielić kołem po prostu w miejscu przy ruszaniu, więc jak ktoś nie jest do tego przyzwyczajony, na przykład ja nie jestem, to trzeba na to zwracać uwagę. Na piątce, no powiem Wam, że ja jeszcze nie mam aż na tyle odwagi, żeby na piątce się rozbujać, a hulajnoga w tym momencie jest zablokowana, więc tam jest też instrukcja od producenta, jak ją odblokować, ale jeszcze się tym nie bawiłem. No myślę, że te 35 to jest zdecydowanie nawet za dużo do takiej zwykłej jazdy. 25 po ścieżce jest całkiem przyjemne, a tutaj tą hulajnogą jeździ się naprawdę całkiem fajnie, więc w kolejnym filmie na temat tej hulajnogi odpowiem na kolejne pytania, plus będę dzielił się z Wami dalszymi wrażeniami, więc zostańcie ze mną.